Dieta bezglutenowa jako dieta odchudzająca. Oczywiście kilka lat temu pojawiła się niejako moda na diety bezglutenowe. Bardzo szybko zauważono, że diety bezglutenowe przynoszą jeden z takich dodatkowych skutków, jakim jest znaczna utrata wagi. Naprawdę bardzo często ta utrata wagi była bardzo duża. Oczywiście wynika to z faktu, że diety bezglutenowe eliminują całą grupę produktów smacznych, produktów zawierających dużo kalorii, produktów dużo węglowodanów i po prostu to ograniczenie, nie ograniczenie, eliminacja tych produktów zawierających gluten powodowała, że bilans kaloryczny spadał do dużo niższego poziomu. Ilość węglowodanów spożywanych przez takie osoby też znacznie się ograniczała i po prostu efektem była utrata wagi. Pamiętajmy jednak, że dieta bezglutenowa jest dietą eliminacyjną, dietą, która jest przeznaczona dla osób, którzy mają alergię, którzy muszą celiakię, którzy muszą wyeliminować gluten ze względów zdrowotnych. Niestety każda dieta eliminacyjna może spowodować wiele niedoborów i możemy wyjść na tym niezbyt zdrowo. Żeby dieta bezglutenowa była skuteczna i dostarczała odpowiednich ilości wszystkich substancji potrzebnych naszemu organizmowi, musi być naprawdę dopracowana, musi być naprawdę przemyślana i jeśli ktoś chce stosować dietę bezglutenową jako dietę odchudzającą, nie musi eliminować ze względów zdrowotnych glutenu ze swojej diety, to jest wiele mądrzejszych, skuteczniejszych, zdrowszych i łatwiejszych i smaczniejszych diet niż dieta bezglutenowa. Dobrze dopracowana dieta odchudzająca jest o wiele lepsza, zdrowsza i smaczniejsza niż dieta bezglutenowa. Dieta bezglutenowa, to co przynosi, że eliminuje te węglowodany, dużą ilość kalorii, wcale nie jest tak dobre. Efektem może być oczywiście ograniczenie dostarczania naszemu organizmowi witamin, błonnika, wapnia i innych substancji. Dlatego należy pamiętać, że dla osób zdrowych dieta bezglutenowa nie jest najlepszym wyjściem. Jest naprawdę cała masa mądrzejszych diet, mniej wymagających, w których naprawdę nie musimy się starać, żeby omijać te produkty z glutenem. Tańszych, A nawet dieta bezglutenowa, jeśli będzie nam dostarczała odpowiednich substancji, to również możemy doprowadzić do tego, że będzie ona zawierała na tyle dużo węglowodanów i kalorii, że po prostu nie będziemy w przypadku niej nic chudli, nie zleci nam ta waga, a stosowanie diety bezglutenowej, nawet dopracowanej, nie będzie tak dobrym wyborem, jak właśnie wspomniane diety odchudzające, czy też diety odpowiednio zbilansowane. Czyli dieta bezglutenowa nie jest dietą odchudzającą. Jest to dieta eliminacyjna służąca do pomagania chorym osobom, które nie tolerują glutenu. A nie powinna być, wręcz nie powinna być stosowana u ludzi zdrowych, którzy chcą stracić wagę. Oczywiście nikt im tego nie przeszkadza, będzie dopracowana, nikt im tego nie zabrania, przepraszam. Będzie dopracowana, będzie nam dostarczać wszystkiego to, co trzeba. Nikt ci nie broni jej stosować. Na pewno będzie zdrowa, na pewno będziemy chudli na niej, ale tak jak mówię, jest naprawdę cała masa innych dróg, które umożliwią nam odchudzanie w łatwiejszy, szybszy, zdrowszy sposób niż dieta bezglutenowa. Dziękuję za uwagę. Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, poleć, opublikuj, pokaż znajomym. Każda Twoja aktywność jest ważna, która wspiera mój kanał. Dziękuję za uwagę.